Uważam, że kino superbohaterskie, ale w sumie nie tylko, bo generalnie kino rozrywkowe potrzebuje kogoś takiego jak James Gunn. Kogoś, kto doskonale rozumie bolączki, które targają branżę. Kogoś, kto doskonale wie, co działa w kinie superbohaterskim, a co nie działa. W tym materiale chcę wam udowodnić, że James Gunn jest nadzieją dla kinowego uniwersum D C. No, kto by pomyślał, że człowiek, który zaczynał od pisania scenariuszy do głupkowatych filmów od studia Tromy, będzie kimś, na kim właśnie będzie całe studio, ale nie tylko, bo także fani, opierać swoją nadzieję w związku z tym, że to kino bohaterskie czy kinowe uniwersum D C naprawdę odżyje i pokaże pełny swój potencjał. Kto by pomyślał, że gość od filmów takich jak Tromeo i Julia, Specjalni czy dwóch części Scooby-Doo będzie miał na koncie jedne z najlepszych filmów superbohaterskich ostatnich dziesięciu lat. Tu trzeba sobie jasno powiedzieć, że nie byłoby sukcesu Jamesa Gunna, gdyby nie Kevin Feige, prezes, szef Marvel Studios, i bardzo miło ze strony Jamesa Gunna, że właśnie do niego skierował swój pierwszy telefon po otrzymaniu nominacji na jednego z dwóch szefów D C Studios. To właśnie Kevin Feige w latach swoich niesamowitych decyzji uznał, że widzowie są gotowi na film z gadającym szopem, drzewem i trzema innymi postaciami, które znają tylko najwierniejsi czytelnicy komiksów. To właśnie on uznał, że dobrym pomysłem będzie zatrudnienie do reżyserowania Jamesa Gunna, gościa ze specyficznym poczuciem humoru i spojrzeniem na kino, co tak w sumie pasowało do Strażników Galaktyki. Ale było oczywiście ryzyko, że będzie za bardzo, że będzie za mocno, że będzie tutaj bardziej Troma niż film Marvela. I faktycznie jeszcze przy pierwszych Strażnikach Galaktyki było czuć, że studio trochę hamowało reżysera. Albo inaczej, jeszcze nie do końca reżyser czuł się w takiej pozycji i nie czuł się aż tak odważnie, by właśnie swoją wizję w stu procentach przełożyć na film. No były jakieś uwarunkowania, które stały za tym, że jest to M C U i trzeba było na przykład wrzucić do tej historii ten kamień nieskończoności, Thanosa i tak dalej. A już w kontynuacji, kiedy mieliśmy już do czynienia z częścią drugą, no to tam już James Gunn poleciał na pełnym Gunnie. Sukces jedynki dał Jamesowi Gunnowi większą pozycję i na pewno więcej argumentów czy kart do grania w kontekście części drugiej, która w dwa tysiące szesnastym roku zadebiutowała w kinach i przyznam szczerze, że wówczas nie byłem wielkim fanem tego filmu. To znaczy podobało mi się, ale czułem, że tutaj już trochę jest dużo Jamesa Gunna w Gunnie, że jest tutaj taki już mocno kreskówkowy humor, że niektóre wątki Niekoniecznie mi siadają, ale co z tego, skoro i tak na koniec przy pogrzebie Yondu po prostu ryczałem jak bubr. Rzecz w tym, że no właśnie, kiedy powtarzałem sobie drugich Strażników przed seansem trójki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to film Jamesa Gunna doceniłem znacznie, znacznie bardziej. Ba, podobał mi się chyba nawet bardziej niż jedynka. James Gunn niewątpliwie ma swój własny charakter pisma i widzimy to nie tylko jeśli chodzi o stronę wizualną, ale też liryczną, jeśli chodzi o treść, jeśli chodzi o emocje, które płyną z jego filmów. Jest u niego miejsce na ogrom żartów o pierdzeniu, ale to nie wyklucza emocjonalnej warstwy każdej z historii, którą planował James Gunn. I weźmy tutaj kilka przykładów, jak na przykład We Are Groot z pierwszej części Strażników, Pogrzeb Yondu już wspomniany przeze mnie, z trzeciej części wszystko, co dotyczyło Rocketa. No są to momenty zawsze świetnie zaplanowane, świetnie podprowadzone, no i pokazujące, że mimo tej rozrywki, mimo slapsticku, mimo pewnych głupotek, które bierzemy z dobrodziejstwem inwentarza w związku z tym, że jednak mamy do czynienia z filmami na podstawie komiksów, to że można to fajnie połączyć właśnie z dramatem, z emocjami, z naszym przywiązaniem do tych postaci i kibicowaniem im przez cały czas trwania filmu. I gdy w dwa tysiące osiemnastym roku James Gunn został zwolniony chwilowo z Marvel Studios za wpisy w social mediach w przeszłości, miał swój pierwszy i wtedy wydawało się, że krótki epizod w ramach uniwersum D C. Jego Legion Samobójców nie zarobił jakoś mega fajnie, ale to był naprawdę świetny film. Oglądałem go z trzy razy i za każdym razem działało właśnie to, co udawało się Gunnowi przy Strażnikach Galaktyki. Ekscentryczna grupa dziwaków, którzy chwytają za serce, chociaż mają swoje rzeczy na sumieniu. I tamten sukces artystyczny, połączony z trzema wcześniejszymi sukcesami w ramach M C U, sprawiły, że oto James Gunn stał się jednym z dwóch szefów nowego uniwersum D C. Uniwersum, które właśnie zrzesza bohaterów takich jak Superman, Batman, Wonder Woman, Zielona Latarnia i wielu, wielu innych wspaniałych herosów i heroin. I to uniwersum, które wcześniej w ramach kina no nie radziło sobie jakoś szczególnie dobrze.
Save Martha!
Początkowo planował wszystko Zack Snyder, ale jego filmy nie zarabiały tak dobrze i też nie zbierały odpowiednio dobrych ocen widzów. Cóż, okazało się po latach, że wizja i sny Snydera nie pasowały za bardzo do postaci D C. Miał naprawdę ciekawe pomysły, ale lepiej byłoby dla wszystkich, a szczególnie dla postaci takich jak Superman czy Batman, żeby jednak Snyder sięgał po nieco inne postaci, które pasowałyby do tego, co chciał pokazać i opowiedzieć.
Z czasem w Warner Bros. W kontekście bohaterów D C zaczął panować dziki zachód. Nie było lidera, którego wizja spajałaby to wszystko, nie było odpowiedniego kierunku. Prezes studia David Zaslav stwierdził, że tak być nie może i potrzeba kogoś, kto stanie się takim Kevinem Feige studia D C. Jak się możecie domyślać, ja się oczywiście cieszę z tego, że takim właśnie szefem został James Gunn, ale wspomnijmy tutaj o tej drugiej osobie, no bo mamy duet, więc musi być jedna osoba i druga osoba, wtedy tworzy to duet. I jest tym uzupełnieniem tego składu właśnie Peter Safran, wieloletni producent, mega doświadczony gość, też z wieloma sukcesami na koncie. I ten duet właśnie ma być taką receptą na sukces, bo James Gunn to oczywiście te kwestie kreatywne, to jest budowanie i planowanie historii razem z innymi scenarzystami, żeby tutaj też móc wymieniać doświadczenia i pomysły, a Peter Safran zajmie się tą całą stroną właśnie od kulis, od planowania rzeczy, od rzeczy związanych z wykonywaniem pewnych obowiązków, jakie ma właśnie producent. I teoretycznie przynajmniej ten komfort, który będzie miał James Gunn, który ma James Gunn, by móc właśnie skupić się w stu procentach na planowaniu historii, będzie tutaj być może kluczem do sukcesu, bo przypomnijmy, że Kevin Feige to jest jedna osoba i właśnie dlatego też Marvel ma liczne problemy, bo w związku z tym całym zamieszaniem, multum produkcji, które powstaje w krótkim czasie, no zwyczajnie ten człowiek nie jest w stanie tego ogarnąć. A tutaj mamy obowiązki rozłożone na dwóch typów.
Hey, quit messing around.
I'm not messing around. I'm doing important stuff.
I już samo to daje ogrom nadziei na to, że projekt ten wypali. Ale to nie wszystko, bo moje oczekiwania i nadzieje nie są bezpodstawne. I teraz pokażę wam dlaczego. Do tego posłużą mi wypowiedzi Jamesa Gunna, który moim zdaniem znakomicie diagnozuje, jakie są teraz problemy i jak można im zaradzić. Oczywiście wszystko jeszcze zweryfikuje czas i może się okazać, że sama teoria nie wystarczy, ale jak to mówią, jeśli już chociaż teoria jest zdana, to być może praktyka też pójdzie dobrze. W każdym razie zaczynajmy. Po pierwsze, James Gunn nie dał złego projektu w ramach superbohaterszczyzny i mam tutaj na myśli zarówno filmy, jak i seriale. I tutaj muszę się posłużyć liczbami. Jak wielokrotnie mówiłem, liczby to jest tylko sugestia, ale na potrzeby tego materiału będzie to w zupełności wystarczające, no bo jednak jest to dobra sugestia wskazująca, że ogrom widzów doceniło te rzeczy, które James Gunn zrobił. I Strażnicy Galaktyki, pierwszy film, osiem na dziesięć na I M D B, równo osiem przecinek zero, kapitalna nota. Volume dwa ma siedem przecinek sześć, więc tutaj, tak jak widzimy, troszeczkę gorzej, ale wciąż bardzo, bardzo dobrze. Trójka to jest siedem przecinek dziewięć i to w tych czasach już kryzysu M C U Ale nie tylko kryzysu, też takiej sytuacji, gdzie filmy Marvela są trzy razy bardziej krytycznie oceniane, w związku z tym, że no właśnie ta jakość spadła, więc też ludzie już nie dają się tak łatwo czarować. No i też Legion Samobójców, który był z różnych powodów trochę krytykowany, bo też to jest jednak James Gunn w, w ramach uniwersum D C, no coś tam trochę się to nie kleiło niektórym ludziom, ale jest też mocne, solidne siedem przecinek dwa. No i tak jak wspomniałem, są też seriale i tutaj mamy do czynienia z oczywiście spin-offem Legionu Samobójców, serialem zatytułowanym Peacemaker. No tutaj jest fenomenalna nota osiem przecinek trzy na dziesięć, ale także mamy serial animowany, który de facto rozpoczął uniwersum D C Studios i to jest serial Creature Commandos z wynikiem siedem osiem na dziesięć. Po drugie, James Gunn jest inny od choćby Kevina Feige pod tym względem, że jest bardziej transparentny, bardziej otwarty względem fanów i jest naprawdę aktywny w social mediach. Dementuje plotki, wyjaśnia pewne zawiłe kwestie lub wątpliwości. Nie wszystkie, ale sporo. A teraz kilka cytatów Jamesa Gunna, które mogą wskazywać nie tylko na to, że to uniwersum D C jest w dobrych rękach, ale także na to, że to może być taka duża nadzieja właśnie dla całego kina rozrywkowego. Zaczynajmy. Nie tylko kocham Kevina, on był pierwszą osobą, której powiedziałem o podpisaniu umowy z D C. John Cena był drugą. Wbrew powszechnemu przekonaniu dolar mniej dla Marvela nie jest dolarem więcej dla D C. D C i Marvel mają wspólny cel, jakim jest utrzymanie żywego doświadczenia kinowego. James Gunn rozumie doskonale, że tutaj tak naprawdę nie ma żadnej wojenki między Marvelem a D C, między D C a Marvelem. Z prostej przyczyny, dlatego że dzisiaj sukces jednej marki jest sukcesem drugiej, że jeżeli widzowie pójdą na film, który będzie o superbohaterach, no to zwykle oni nie roztrząsają, czy to jest Marvel, czy to jest D C, trochę to traktują jak jedna linia. I jeżeli zobaczą udany film D C, to za jakiś czas o wiele chętniej kupią bilet na kolejny film superbohaterski, którym może być film Marvela.
We are Groot.
Kevin Feige też wielokrotnie to powtarzał, James Gunn to też powtarza, że tutaj oni grają do jednej bramki i im zależy na tym, by te filmy odnosiły sukcesy, by były rentowne, by zarabiały, bo po prostu jeżeli jednym się uda, to zwiększa to szanse tych drugich. Bo jeżeli zobaczą słaby film, jak ostatni Kapitan Ameryka, to nawet świetne Thunderbolts niestety będzie miało kłopoty, by wyjść na zero. I tak to działa, James Gunn to widzi i bardzo dobrze, że tak to widzi. Spędziliśmy ostatnie kilka dni z grupą najlepszych myślicieli w branży, z najlepszymi scenarzystami, aby rozpisać uniwersum na osiem dziesięć lat, aby zaplanować, jak to będzie wyglądać w kinie, telewizji i w animacji. Podejście Jamesa Gunna do pisania scenariuszy też napawa optymizmem, zresztą James Gunn jest osobą również piszącą scenariusze, więc ma w tym elemencie spore doświadczenie i bardzo cieszy to, że zielone światło dostaje projekt, którego scenariusz jest już ukończony. James Gunn, przynajmniej z tego co mówi, nie dopuszcza do realizacji filmów, które nie są jeszcze ukończone na etapie scenariusza. A jak wiemy, u konkurencji Marvela, używam tu słowo konkurencja, ale jak już mówiłem wcześniej, to konkurencja nie jest, no to powiedzmy u sąsiadów, albo no właśnie u osób po tej innej stronie troszeczkę komiksowego światka, to oni często właśnie robią tak, że jednak ruszają na plan mając dwie trzecie scenariusza i później go kończą już w trakcie realizacji zdjęć. Stąd często pewne sceny dochodzą na ostatnią chwilę, te filmy są realizowane na ostatnią chwilę, o tym jeszcze będzie dalej, więc to wszystko składa się na takie podejście Jamesa Gunna, aby jednak te scenariusze były w stu procentach gotowe. To nie daje gwarancji, że będą dobre, że dobry scenariusz będzie dobrym filmem. No tak to nie zawsze działa, ale to już jest naprawdę dobry początek, by tak właśnie było. Wiemy, że nie uda nam się zadowolić każdej osoby, ale możemy obiecać, że wszystko, co robimy, jest dla dobra historii oraz bohaterów D C, których uwielbiacie i których sami wielbimy całe nasze życie. Gunn ma świadomość, że nie jest lubiany przez wszystkich, ale to, co zawsze podkreśla, że jest dla niego najważniejsze, to właśnie historia, ale też bohaterowie, by oddać tym bohaterom to, na co zasłużyli, czyli właśnie dobrą historię. I to jest też istotne w kontekście tego, że James Gunn zatrudnia naprawdę uznane nazwiska, jeśli chodzi o ludzi, którzy właśnie piszą scenariusze. Zrobią do ostatniej chwili co mogą, aby film był tak dobry, jak tylko to możliwe. Robią montaż do dnia przed premierą. To dużo, to przesada. Gunn odniósł się tutaj do tego, jak wygląda sprawa w Marvel Studios, jeśli chodzi o realizowanie filmów i podkreślił jasno i stanowczo, że tutaj tak to nie może wyglądać. To nie może być tak, że producenci szlifują film do ostatniego dnia i właśnie to, co mówiłem wcześniej, że pewne rzeczy jeszcze zmieniają się na chwilę przed premierą, że są kończone. To u Jamesa Gunna nie przejdzie, on tego sobie w ten sposób nie wyobraża, że takiego studio będzie funkcjonowało i dobrym przykładem jest już właśnie Superman. Oczywiście łatwiej jest to wszystko dopiąć, kiedy ma się tylko jeden film, to uniwersum dopiero rusza, ale Superman został ukończony w całości, jeśli chodzi o całą postprodukcję, efekty specjalne i tak dalej, na miesiąc przed premierą.
Myślę, że mamy lepiej to rozplanowane niż Marvel miał na początku, bo zorganizowaliśmy grupę scenarzystów, z którymi w całości opracowaliśmy jedną wielką historię. W tej grupie są między innymi Tom King, scenarzysta komiksów D C, Christal Henry, to jest serial Watchmen, Christina Hodson, odpowiedzialna za film Flash, a także Drew Goddard oraz Jeremy Slater. Nie będziemy tworzyć filmów za setki milionów dolarów, gdy scenariusz jest ledwie skończony w dwóch trzecich i trzeba go ukończyć w trakcie kręcenia filmu. Widziałem, jak to działa i to jest katastrofa. Myślę, że to główny powód, dla którego jakość współczesnych filmów jest gorsza niż tych sprzed dwudziestu czy trzydziestu lat. W sumie jak wcześniej mówiłem o dokończaniu i dopracowywaniu filmów, tak tutaj znowu się to pojawia, ale tym razem James Gunn mówi nie tylko w kontekście kina superbohaterskiego, ale kina w ogóle, stwierdzając, że jest to jeden z największych problemów, jakie dzisiaj toczy branżę Hollywood. Właśnie ten element w znacznym stopniu przyczynia się do tego, że kino rozrywkowe nie jest tak dobre jak kiedyś. Myślę, że istnieje coś takiego jak zmęczenie superbohaterami. Myślę jednak, że to nie ma z nimi nic wspólnego. Ma to związek z rodzajem historii, które są opowiadane i traceniem z radaru postaci. Kochamy Supermana, kochamy Batmana, kochamy Ironmana, ponieważ są to te niesamowite postacie, które mamy w naszych sercach. A jeśli stają się tylko stekiem bzdur na ekranie, to robi się naprawdę nudno. I poniekąd znowu odnosi się to do historii, ale też moim zdaniem zwraca tutaj uwagę na to, że tak jak kiedyś właśnie M C U stało przede wszystkim na postaciach, kochaliśmy tych bohaterów nieprzypadkowo, bo była taka myśl, która przyświecała twórcom M C U, że oglądamy intymne sprawy danej postaci wokół wielkich wydarzeń, a nie na odwrót. W nowych fazach to raczej wyglądało tak, że oglądaliśmy właśnie wielkie wydarzenia z małym dodatkiem w postaci jakiejś emocjonalnej, małej, skromnej historii indywidualnej danej postaci. To się tutaj niestety w M C U zmieniło, a James Gunn chce właśnie kontynuować to, co kiedyś M C U wychodziło znakomicie. Nazywam to cameo porn i moim zdaniem to jeden z najgorszych elementów filmów superbohaterskich. Jeśli dana postać jest w filmie, twórca musi znaleźć dobry powód na jej wprowadzenie w taki sposób, by sama historia została przez to wzbogacona.
Tego nie muszę chyba nawet komentować. Jeśli trochę poszukacie, to przekonacie się, że przy moich filmach zawsze mieliśmy inne podejście i zawsze dawałem moim artystom, współpracownikom od efektów wizualnych czas na właściwe wykonanie ich pracy i szacunek, na jaki zasługują. A jakość V F X w tych filmach jest dzięki temu niezmiennie znakomita i również dlatego, że moi przyjaciele z Weta i Framestore, I L M i innych są niesamowicie utalentowani. Niektórzy uważają, że to C G I, które jest zaprezentowane w zwiastunach Supermana, jest słabe. I ja się nie mogę z tym zgodzić. Uważam, że to C G I jest fenomenalne i dopracowane, z tą jedną różnicą, że jest to pewien trop stylistyczny, że to miało tak wyglądać. Trudno powiedzieć, że coś wygląda jak źle zrobione, kiedy miało zostać tak zrobione. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Już po filmie ocenimy, czy te wybory stylistyczne i wizualne to był dobry pomysł. Każdy będzie mógł odpowiedzieć, czy to była dobra wizja, czy zła wizja, ale nie możemy w tej sytuacji powiedzieć, że zostało to źle dopracowane pod kątem efektów specjalnych. No właśnie w sytuacji, gdy to miało właśnie tak wyglądać. To jest to troszeczkę inna różnica niż mamy daną scenę słabą, jeśli chodzi o efekty C G I w Marvelu, bo widzimy, że po prostu zostały niedopracowane, że się gryzą z resztą filmu, a kiedy w przypadku Supermana Jamesa Gunna wszystko to jest spójne i ma jakiś klucz wizualny, no to tu już moim zdaniem trudniej jest mówić o tym, że zostało to źle zrobione. To mógł być zły wybór Jamesa Gunna, ale tutaj ekipa od efektów specjalnych moim zdaniem zrobiła wszystko jak należy, ale oczywiście zobaczymy cały film, bo tu mówimy na bazie krótkich zwiastunów. I na koniec taka synteza, przepis, krótka recepta na to, jak robić to dobrze, przynajmniej teoretycznie według Jamesa Gunna. I też takie tutaj założenie jest tej listy, tych punktów, aby właśnie film, który tworzymy, nie musiał mieć ogromnych dokrętek, aby minimalizować ilość dni, która właśnie od aktorów wymaga znowu po jakimś czasie powrót na plan, co często dzieje się w przypadku blockbusterów, a ostatnio w przypadku filmów Marvela działo się bardzo, bardzo się działo, to znaczy często niekiedy dokrętkami próbowano naprawić cały projekt. Tak było z Kapitanem Ameryką, tak było z serialem Daredevil. No tutaj James Gunn chciał jednak realizować te swoje dzieła, te swoje filmy według już wcześniej ustalonej wizji, dzięki czemu według wielu informacji te dokrętki do Supermana trwały raptem kilka dni, z czego większość tych nowych, dodatkowych zdjęć była realizowana bez pomocy aktorów, bez potrzeby angażowania aktorów. To raczej były jakieś ujęcia dopełniające film, jakieś plenery, jakieś budynki i tak dalej.
Pierwsze, pieczołowicie się przygotować. Drugie, nie rozpoczynać zdjęć, dopóki nie mam pełnego scenariusza, z którego zadowolona jest cała ekipa. Trzecie, zatrudnić aktorów i kierowników poszczególnych departamentów, którzy znają się na swojej pracy. Czwarty punkt, otoczyć się ludźmi, którzy będą rzucać mi wyzwania, a nie wszystkiemu przytakiwać. Piąty punkt, zadawać sobie codzienne pytania, czy w scenariuszu są małe niedoskonałości, czy po zakończeniu zdjęć okaże się, że to są wielkie niedoskonałości po złożeniu filmu w całość. Szósty punkt, raz jeszcze punkty pierwszy i drugi. I tak jak mówię, to wszystko jest teoria, a zweryfikuje ekran. Może się okazać, że to nowe, startujące właśnie uniwersum D C to będzie katastrofa, że te filmy będą dziadowskie, że nie zarobią, że James Gunn tylko pięknie mówi, jest jak polityk, który pięknie obiecuje, zdaje się rozumieć problem, ale no niekoniecznie potrafi temu problemowi zaradzić, że wręcz bardziej psuje niż naprawia. Może tak być. Nie wierzę w to, bo ciągle też używam słowa nadzieja, nieprzypadkowo, bo jednak te wszystkie rzeczy, które tutaj wspomniałem, moim zdaniem tej nadziei dają dużo, wlewają ją w te fanowskie serca, więc zobaczymy jak będzie, ekran zweryfikuje, ale ja jestem przepełniony nadzieją i wierzę, że będzie dobrze. Bo wiecie, kilka rzeczy na nie mogłoby się znaleźć już teraz. Kilka projektów jest w dziwnym limbo produkcyjnym, mimo zapowiedzi. Pewnie chodzi o scenariusz, ale jednak kilka spraw jest niejasnych względem na przykład Elseworldu i Batmana Matta Reevesa, czy niejasna jest sytuacja z budżetem Supermana, który jeśli miałby wynosić ponad trzysta milionów dolarów, to byłoby to ogromne ryzyko ze strony producentów, wręcz powiedziałbym, że szaleństwo. Zobaczymy jednak, bo te pozytywy jak na razie moim zdaniem absolutnie przysłaniają wszelkie jakieś gorsze komunikaty, czy te lekko niepokojące. Moi drodzy, to wszystko jeśli chodzi o taką laurkę dla Jamesa Gunna, ale trudno mi jest mieć do niego jakieś ale. Póki co jeszcze mnie nie zawiódł jako widza i mam nadzieję, że tak pozostanie. Dajcie znać w komentarzach, jak wy podchodzicie do tej postaci, jak wy podchodzicie do jego Supermana. Jeszcze tutaj na kanale nie zabraknie materiałów o D C, więc też dajcie koniecznie znać, jak zapatrujecie się na to, że jednak tutaj jeszcze trochę o D C będzie, a będą raczej dwa materiały, tym drugim będzie już recenzja Supermana, także mm, później przejdziemy już trochę do Marvela, a po lipcu skończymy trochę superbohaterszczyzny. To jest taki moment, gdzie tego będzie dużo i będzie dużo fajnego, mam nadzieję, więc o tym tutaj będę opowiadał, ale później w sierpniu już będą też troszeczkę tematy mniej pelery, pelenie, pele, trykociarskie. Zostawcie zatem komentarz, łapę w górę czy w dół, jak to oceniacie. No i koniecznie zalajkujcie fanpage na Facebooku Kinocentryk, a także odwiedźcie serwer Kinocentryka na Discordzie. Tam chętnie z wami również o tym wszystkim podyskutuję. A tymczasem dzięki bardzo i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.